Pan minister Sikorski. Ja tylko ch- chciałbym prosić, bo mówił pan o Białorusi, a tam było jedno pytanie dotyczące opinii M S Z-u w sprawie utworzenia parlamentarnej grupy bilateralnej polsko-białoruskiej. I druga kwestia w sprawie Hradek-Zittau. To chodzi o to, że minister infrastruktury mówi, że to minister rozwoju regionalnego. Minister rozwoju regionalnego też na piśmie mówi, że to minister infrastruktury. Więc rzecz dotyczy tego, aby wkroczyło ewentualnie Ministerstwo Spraw Zagranicznych, które no, z punktu widzenia prawno-traktatowego odgrywa tutaj najważniejszą rolę i nie może pozwolić sobie na, na to, żeby wizerunek Polski i w Czechach, i w Niemczech marniał ze względu na te dwanaście kilometrów. Bo i, i o to chodziło panu posłowi Gołębiewskiemu w tej sprawie, więc była to prośba o interwencję jednak na szczeblu rządowym, bo samorząd tutaj możliwości finansowych nie ma. Proszę bardzo.
Jeśli chodzi o różnicę zdań między dwoma ministrami, to Panie Marszałku, Wysoka Izbo, przecenia pan moje wpływy. No, jedyną osobą zdolną do rozstrzygnięcia sporów kompetencyjnych w Radzie Ministrów jest naturalnie prezes Rady Ministrów i z naszą pozytywną opinią spotkałoby się skierowanie być może interpelacji do pana premiera Donalda Tuska. Zapewniam panią poseł, że zintensyfikujemy działania w sprawie Trójkąta Weimarskiego, bo uważam, że to jest bardzo pożyteczna dla nas formuła. I zapewniam panią poseł, że ja na przykład już wybrałem miejsce, w którym chciałby, chciałbym, aby spotkał się um, Trójkąt Weimarski na szczeblu ministrów spraw zagranicznych podczas naszej kadencji, czyli w drugiej połowie tego roku. Jeśli chodzi o protekcjonizm w Stanach Zjednoczonych, o ile wiem, program Buy America nie został przyjęty, ale poza tym chcę panią uspokoić. On nam nie zagraża, bo my prawie nic do Stanów Zjednoczonych nie eksportujemy. Natomiast poruszony jestem oskarżeniem pana, pana posła Antoniego Macierewicza wobec osób, które wbrew polskiemu interesowi narodowemu, w odróżnieniu od Stanów Zjednoczonych, które rzeczywiście tego typu umów nie ratyfikują poprzez Kongres, <clears throat> zadecydowały o tym, aby w Polsce umowa o tarczy antyrakietowej podlegała ratyfikacji. Z Entuzjazmu i pasji, z jaką pan poseł Macierewicz to wypowiadał, widzę, że widziałem, że była to kwestia najwyższej wagi, że wzbudziła ta kwestia podejrzenie u posła Antoniego Macierewicza co do wierności takich osób wobec Rzeczpospolitej. Pomijam kwestię konstytucyjną, praktyki parlamentarnej. O ile, o ile mnie wiadomo, większość prawników uważa zarówno w Polsce, jak i w Republice Czeskiej, że tak fundamentalna umowa powinna, nie może być kwestią tylko rządową. Ale chciałbym powiedzieć, że będę bronił Jarosława Kaczyńskiego przed zarzutami posła Macierewicza, bo to on podjął decyzję o tym, że ta umowa ma być ratyfikowana poprzez Sejm. Odrzucam insynuację posła Macierewicza, jakoby to rzucało jakikolwiek cień na patriotyzm pana prezesa Prawa i Sprawiedliwość, a ówczesnego premiera Jarosława Kaczyńskiego.
Dziękuję bardzo. Zgłosił się jeszcze w trybie sprostowania w związku z wypowiedzią pana posła Tomasza Lenza pan poseł Pięta.